Na tyle lat, ile działam w obszarze IT, nie zdarzyło mi się jeszcze spotkać takiego działu, który byłby idealny i w którym nie byłoby przestrzeni na żadne usprawnienie. I to kompletnie zrozumiałe, bo błędów nie popełnia ten, kto nic nie robi. Ale skala tych błędów może być różna, a dziś porozmawiamy o tych, które w Twojej firmie powinieneś uznać za niewybaczalne. Ja nazywam się Krzysztof Kryger, jestem właścicielem Global IT, czyli firmy, która zajmuje się całościową opieką informatyczną dla firm. Więc jak możesz się domyślać, na przestrzeni ponad 10 lat naszego działania ja i moja firma mieliśmy okazję współpracować z setkami różnych organizacji i na podstawie tych setek współprac i doświadczeń naszych klientów przygotowałem na dziś 4 główne rodzaje niewybaczalnych zachowań, które po prostu nie powinny mieć miejsca, jeżeli w Twojej firmie jest dział IT. I oczywiście moim celem dziś absolutnie nie jest uderzać w wewnętrzne działy IT, bo te od pewnej skali po prostu są w firmie niezbędne. A co więcej, usługi mojej firmy często są kupowane właśnie jako wsparcie dla wewnętrznego działu IT. Ale po prostu zależy mi na tym, żeby te działy pracowały jak najbardziej efektywnie. Więc jeżeli jesteś właścicielem firmy, to dzisiejsza lista pozwoli Ci prosto ocenić, jak działa Twój wewnętrzny dział. A jeżeli jesteś członkiem czy kierownikiem lub dyrektorem takiego działu, to liczę na to, że potraktujesz tę listę jako narzędzie do autorefleksji albo do samooceny, która pomoże Ci wejść na wyższy poziom. Mając to za sobą, przejdźmy do pierwszego rozdziału niewybaczalnych zachowań działów IT, czyli reaktywnej pracy. Czyli dział większość swojej uwagi kieruje na rozwiązywanie problemów, kiedy te po prostu się pojawiają. Ale w IT jest trochę tak, jak ze zdrowiem. Kiedy problem jest mocno odczuwalny, to często jest to już jego bardzo zaawansowane stadium. I o ile oczywiście usuwanie pojawiających się awarii jest ważnym zadaniem takiego działu, o tyle dużą część swoich zasobów taki dział powinien przeznaczyć na prewencję, na zapobieganie problemom i na proaktywne szukanie ryzyka oraz słabych punktów systemu, które narażają IT firmy na problemy w przyszłości. Bo jak sama nazwa mojego kanału wskazuje, Twoje IT po prostu musi być niezawodne. Więc jeżeli Twój dział jest non-stop przysypywany podobnymi do siebie zapytaniami czy problemami, to z dużą dozą prawdopodobieństwa jest tak, że nie skupia się wystarczająco na zapobieganiu problemom. No właśnie. A skoro mówiłem już o reaktywnej pracy w rozwiązywaniu problemów, to drugie niewybaczalne zachowanie to powolne działanie I odwlekanie. Bo jako ciekawostka, nieraz zdarzyło się nam usłyszeć, rozmawiając z klientami, że proponowany przez nas, czyli przez zewnętrzną firmę, czas podjęcia zgłoszenia od jednego pracownika był znacząco szybszy niż w wewnętrznym dziale. To oczywiście nie jest tak, że taka sytuacja wynika z tego, że dział nie pracuje wydajnie albo że ktoś w nim nie ma wystarczających kompetencji, bo nierzadko jest też tak, że działowi faktycznie brakuje mocy przerobowych na szybkie podejmowanie zleceń. Ale fakt pozostaje taki, że biznes wymaga często po prostu szybkiej reakcji. A z drugiej strony dołączyłem do tego punktu także odwlekanie, bo nierzadko klienci, którzy przychodzą, żeby z nimi porozmawiać, mówią o tym, że ich dział jest tak zajęty, przytłoczony bieżącą pracą, że wszystkie kwestie rozwojowe musi odsuwać w czasie. Czyli na przykład w biznesie pojawia się potrzeba modernizacji rozwiązania serwerowego, a dział IT mówi, że najszybciej może zacząć się tym zajmować pod koniec kolejnego kwartału. Tak na marginesie, między innymi w tego typu sytuacjach Global IT staje się często niejako wsparciem dla wewnętrznego działu. Bo jeżeli wewnętrzny dział jest mocno zaabsorbowany bieżączką, to warto porozmawiać właśnie z nami o tematach modernizacyjnych, których to właśnie dotyczy trzeci temat. Bo trzecie niewybaczalne zachowanie to osiadanie na laurach, czyli podejście, w którym skoro na ten moment IT działa bez większych zakłóceń, to w sumie nie ma sensu robić nic. Przysłowiowe lepsze jest wrogiem dobrego. Ale patrząc przez pryzmat naszych najbardziej zadowolonych klientów, muszę niestety powiedzieć, że w IT to powiedzenie ma często niewiele wspólnego z rzeczywistością. Bo są tak naprawdę trzy koronne aspekty IT, o które powinna dbać każda rosnąca organizacja. Po pierwsze, prewencja. Po drugie, rozwiązywanie problemów, które pojawiają się mimo prewencji, bo zawsze coś się pojawi. A po trzecie, modernizacja, bo szczególnie przy tak szybkim rozwoju technologii, jakiego jesteśmy świadkiem, organizacje muszą się modernizować i usprawniać. Nie dawniej jak 15 lat temu jednym z najpopularniejszych telefonów na rynku był BlackBerry, a dzisiaj dla większości osób telefon bez dotykowego ekranu to już abstrakcja i odległa historia. I teraz ważne pytanie, czy gdzieś w Twojej firmie nie kryje się jeszcze taki odpowiednik BlackBerry? Czy przypadkiem nie jest może tak, że Twój zespół pracuje na oprogramowaniu albo na sprzęcie, które nie pozwala im wydajnie pracować, bo chociażby co chwilę się zawiesza? I takie właśnie osiadanie na laurach i brak modernizacji jest o tyle problematyczne, że jego skutków nie zobaczysz dziś i nie zobaczysz za tydzień, ale możesz mieć pewność, że wraz z upływem czasu będą się one nawarstwiać i nawarstwiać. A modernizacja całego IT jest zdecydowanie bardziej kosztowna i ryzykowna niż sukcesywna wymiana jego poszczególnych elementów. I ostatnie, czwarte niewybaczalne zachowanie, które jest bardzo aktualne, to niedocenianie cyberbezpieczeństwa. Nie chcę nikogo straszyć i zupełnie nie jest to moją intencją, ale biorąc pod uwagę statystyki dotyczące ilości ataków na firmy w Polsce, I biorąc pod uwagę nowe możliwości, które daje hakerom chociażby rozwój sztucznej inteligencji, to uważam, że skrajnie nieodpowiedzialne jest ignorowanie kwestii cyberbezpieczeństwa i trzymanie kciuków, że na Twoją organizację akurat żaden haker się nie połasi. W ostatnim czasie w Global IT jedną z najbardziej popularnych nowych usług jest usługa testów phishingowych. I to jest taka usługa, w ramach której nasz zespół wciela się w rolę hakera i uwaga, udając kogoś z Twojej firmy, wysyła wiadomości do Twojego zespołu z linkami wyłudzającymi dane logowania w celu sprawdzenia, jak dobrze Twój zespół radzi sobie z rozpoznawaniem podszywających się maili. I muszę powiedzieć, że raz za razem widząc wyniki takich testów u różnych naszych klientów, jestem w szoku, jak dużo osób w różnych organizacjach wciąż daje się nabrać nawet na najprostsze sztuczki. Nie wspominając już o nieco bardziej wyrafinowanych metodach. Jeżeli jesteś zainteresowany wykonaniem podobnego testu, to oczywiście zachęcam do wypełnienia formularza, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu. Natomiast wracając do punktu czwartego, jeżeli Twój dział nie priorytetyzuje cyberbezpieczeństwa, to jest to najwyższa pora, żeby to zmienić. Podsumowując, cztery niewybaczalne zachowania działów IT to po pierwsze reaktywne działanie, po drugie powolne działanie i odwlekanie, po trzecie osiadanie na laurach i brak modernizacji, a po czwarte, i uważam, że jedno z najważniejszych, niedocenianie kwestii cyberbezpieczeństwa. Jeżeli szukasz aktualnie partnera IT, który wesprze Cię w zmianie tych kwestii, czy to jako Twój zewnętrzny dział IT, czy wsparcie dla wewnętrznego działu, to gorąco zachęcam do wypełnienia formularza, który znajdziesz w opisie. A po jego wypełnieniu osoba z naszego zespołu zadzwoni do Ciebie, żeby umówić dogodny termin zapoznawczego spotkania, gdzie lepiej poznamy IT Twojej firmy i opowiemy Ci o możliwościach naszej współpracy. Dzięki, że byłeś ze mną do samego końca i do usłyszenia w innych odcinkach na kanale Niezawodne IT. Cześć!